Dzień dobry, Patrycja, jak tam twoje samopoczucie?
Bardzo dobrze, cieszę się, urodziny się udały.
Moja droga, jak te urodziny zapiszą się w twojej pamięci?
Że, że mam bardzo dużo fanów, przyjaciół, bliskich, rodzinę i dziękuję Bogu za takie wsparcie, za taką ludność.
A jak, e, jaka atmosfera panuje, panowała na tych urodzinach?
Bardzo fajna, huczna, jak mnie ładnie, ładnie przywitali.
Mnie bardzo zastanawia, co fani ci dali, bo widzę, że tu dość dużo prezentów leży. Jakie podarunki ci dali?
Na pewno coś prosto z serca. To coś prosto z serca i pokazali to, że jestem najważniejszą osobą w internecie.
Moja droga, a jakie ty masz w ogóle marzenia? Bo jak są urodziny, to też marzenia. Jakie marzenie masz i chciałabyś, żeby się spełniło?
Na przykład mam takie marzenie, żeby hejtu nie było w tym internecie.
No to wiemy, jakie masz marzenie do internetu, a takie swoje, prosto z serca, jakieś takie marzenie dotyczące ciebie, o czym marzysz?
Żeby mi się udało w, w życiu prywatnym i w związku.
Czyli w życiu prywatnym, czyli marzysz o miłości?
Tak.
A jak wyobrażasz sobie taką idealną miłość?
Na przykład wyobrażam sobie miłość chłopaka, który mnie kocha, który mnie wspiera, który jest zawsze przy mnie i który, i który mi wyciera łzy, jak ja płaczę każdego dnia.
Jezu, ty każdego dnia płaczesz?
Nieraz takie powody się zdarzają do płaczu.
O no, moja droga, co ty gadasz? Nie możesz tak sobie, wiesz, popłakiwać. Czyli rozumiem, chłopaka potrzebujesz.
Tak.
No i bardzo z tego powodu się cieszę. Patty, jesteś w Warszawie, jak ci się tu podoba?
Bardzo fajne, piękne miasto. Bardzo duże możliwości. Śliczna stolica.
A chciałabyś się przeprowadzić do Warszawy?
Kiedyś tak.
No to wiesz, jeżeli będziesz potrzebowała opiekuna albo przewodnika, to ja się zgłaszam, bo ja mieszkam, więc wiesz, chętnie ci y, pomogę. Patty, czasem niektórzy ludzie mówią, że ty jesteś nieprzyjemna na live'ach. Jak byś to skomentowała?
Bronię się na przykład na temat, bronię się przed hejtem, bo oni się do mojej wagi dowalają i do wszystkiego.
Czyli rozumiem, nie uważasz się, że jesteś nieprzyjemna.
Nie uważam, że jestem nieprzyjemna, tylko im oddaję cienką ripostę.
Czyli to jest tak, że dla niemiłych jesteś niemiła, a dla miłych jesteś miła.
Tak.
Czyli każdy ma taką Patrycję, na jaką zasłużył.
Tak.
A na jakiej zasadzie blokujesz ludzi? Za co blokujesz ludzi?
Na przykład za to pokaż piersi, pokaż muszelkę, pokaż pupę. I czy...
I za co jeszcze?
I za, i za to, żebym się pokazała nago, za takie chamskie i zboczone komentarze. Zboczeńców blokuję.
I istnieje szansa, żeby później odblokować taką osobę, czy blokujesz na zawsze?
Blokuję na zawsze takiego z boka, czy z boczkę.
Ostatnio była taka sytuacja, że zmieniłaś sobie z cesarzowa internetu na Patty jeden dziewięć dziewięć dziewięć. Dlaczego?
Bo, bo ktoś mnie, bo ktoś mnie nabuntował, ktoś i ktoś mi źle mówił.
Ale że ktoś ci powiedział, żebyś sobie zmieniła?
Tak, są tacy złośliwi ludzie, co im nic nie pasuje.
I co ty sądzisz o tej radzie?
Że, że te rady mam gdzieś, ja wolę robić to, co ja uważam za stosowne.
Czyli w dalszym ciągu jesteś cesarzową internetu.
Tak, i zawsze nią zostanę.
Twoim menadżerem jest Dominik i dość dużo jest zarzutów do Dominika, że on ci nie płaci za e, rzeczy ze sklepu. Jaka jest prawda?
Płaci mi, ja ostatnio zarobiłam sześć tysięcy i to są podłe kłamstwa i pomówienia, to jest wstyd bzdur.
sześć tysięcy to twoim zdaniem dużo za rzeczy ze sklepu?
Bardzo dużo.
I co najlepiej się sprzedaje w tym sklepie?
Kubki najwięcej schodzą.
Czyli rozumiem, że nikt cię nie wykorzystuje, bo czasem padają takie rzeczy, że wiesz, że ktoś cię wykorzystuje, twoją niewiedzę i ogólnie cię wykorzystują.
Nie, nieprawda. Nie, nieprawda, to jest kłamstwo, kurde, mnie ludzie denerwują. Oni kłamią, nikt mnie nie wykorzystuje.
I nikt nie korzysta na tobie.
Nie, nieprawda, ktoś, ktoś źle to ktoś powiedział.
No, wiesz, dlatego jest wywiad, żebyś mogła powiedzieć, jaka jest prawda.
To jest kłamstwo i dajcie spokój. Nie, przestańcie zaglądać ludziom do portfela, patrzcie na siebie, a nie na kogoś.
Patty, a dlaczego ty nie łapiesz kontaktu wzrokowego z ludźmi?
Bo mnie denerwują te komentarze, te chamstwa.
Ale ogólnie nie lubisz mieć kontaktu wzrokowego z drugą osobą?
Lubię tylko z takimi hejterami, chamami nie lubię.
Aha, no dobra, no to Patty, w takim razie życzę ci udanej imprezy. Co musi być na imprezie, żeby ta impreza była udana?
Przede wszystkim zorganizowane wszystko, balony, tort i przede wszystkim goście. I przede wszystkim, i przede wszystkim mniej hejtu, żeby było bezpiecznie, ochrona i policja.
Do której ta impreza będzie trwała?
Do trzeciej w nocy, bo jeszcze będzie klubowa.
A, okej, dobra, czyli ty jutro śpisz cały dzień.
Tak.
No dobra, Patty, w takim razie, jakie ty masz plany związane ze swoją karierą dalszą?
Ja planuję dalej się rozwijać na TikToku. Jeszcze dalej planuję, planuję dalej nagrywać TikToki i te bony zakupowe i te, co odpakowuję paczki.
A jak ty patrzysz na to, że czasem te zasięgi spadają i są mniejsze?
To chyba to przez ten hejt.
No dobra, ale smuci cię to, że te zasięgi spadają? Jakoś to przeżywasz, czy jest ci to obojętne?
Mnie to denerwuje, bo ja tracę, kurde, popularność, jak spadają zasięgi.
Czyli rozumiem, że to gdzieś tam cię smuci.
Tak.
No i co ty robisz w momencie, jak widzisz, że te zasięgi są słabsze?
Denerwuję się, jestem zła.
No i jak to denerwowanie wygląda?
Jestem zła, do nikogo się nie odzywam, jestem zła i potem się na kimś wyżywam ze złości.
A dajmy na to, że ktoś by z dnia na dzień zabrał ci karierę, co byś zrobiła?
Bym była wtedy załamana i bym, i bym nie była już sobą.
A masz jakiś plan B?
Słucham?
Masz jakiś plan B na karierę?
Plan B na karierę, nie słuchać podłych ludzi, nie wierzyć kłamstwom.
Moim zdaniem jesteś największą gwiazdą internetu, bo no naprawdę jesteś kochana, uśmiechnięta, radosna i uważam, że trzeba takie osoby pokazywać, bo no naprawdę jesteś spoko, jesteś dobrym człowiekiem. Pomożesz innym, nie?
Pomagam innym i pokazuję ludziom, że, że nie można kłamać, że nie można wszystkiego ukrywać, nie można wszystkiego, nie można wszystkiego trzymać w sobie. Trzeba, trzeba powiedzieć prawdę i trzeba szukać pomocy.
To prawda. Dziękuję, Patty, trzymaj się, wszystkiego dobrego.